Halo, halo, słuchać? Tylko jest problem, kurwa, jest problem, no. No i dobra, słuchaj, to dobrze. Teraz muszę zrobić tak. Kurwa, bo nie wiem, jak ja mam. Czekaj. Jak połączyć czat OBS z telefonem? No właśnie o tym myślę, nie? Bo mam zamiar sobie ustawić czat z boku. O, właśnie tu, czekajcie. Bo jest taka funkcja jedna, że można sobie ten. Nie chcę liczby widzów. Kurwa. I to jest ten gdzie wyróżnienie czatu, o właśnie. Nie, czekaj, gdzie to jest? Kurwa? Nie no, jaki słoik, kurwa, ja nie słoika, kurwa. Hmm. Ajajaj. O, tu jest, dobra, mam. To jest chatbox, dobra. Dobra.
Clean. Weźmy clean, jak to wygląda. Okej, dobra. I mniej więcej na takiej zasadzie będzie. Opóźnienie czatu. Nie, to nie. Ustawienie przeglądarki. No właśnie, ja mam kurwa dwa ten. Ty. Ej, napisz coś Racheli. Okej. I zaraz zobaczymy, czy się wyświetli na tym. Czekaj. Na YouTubie. O, działa. O, hit, baby. Ty, no faktycznie, dobra, nice. Tylko szkoda, że to nie możemy iść tam dalej. Ty, ale mogę to przenieść sobie w tym miejscu. O właśnie, ty. Ej, napisz coś jeszcze raz. Jesteś, dobra. O, ty, faktycznie, ty, dobra, ty, bo ja nie wiedziałem, że ja to mogę zmienić, ty. Okej, dobra. A, bo to jest jeden czat tylko, dobra. Tu zwiększymy, nice. I tutaj też zwiększymy. Tylko że na Kicku będzie czat w innym mankę będzie, no bo to. Nie, no dobra, też damy tu, no i chuj, no. O, zajebiście, ty. No to kurwa można live'a prowadzić teraz. To tylko wejdę na ten. Wejdę sobie na Kicka mojego. Kik. Nieznajomy. Kanał. No i zamiast was oglądać, to będę. Albo nie, dobra, na YouTubie to zrobię, ty, bo na YouTubie jest, mam shortowy, to tam sobie mogę zwiększyć ekran, powiększyć ekran i będę właśnie czytał wasze wiadomości, jakby to powiedział, a tak to ujmę. Ty, ale w końcu shortowy, kurwa, live odpaliłem, ty. A nie jakieś gówno, ty. <clears throat> Dobra. Mm.
Dobra. Nie, dobra, jednak na Kicku zostanę. <laughs> Dobra, nieważne. Tylko słuchajcie, tych top donatorów muszę przerzucić, bo niestety, a na jakich platformach teraz masz? Na Kicku i na Kicku na pełnym ekranie, a na shortowym mam na YouTubie. O, tu damy ten top donatorów, o nice. Idealnie, o i teraz można kurwa grać tej. Nie kurwa, czemu ten licznik mi tylko tak lata, no stój tu. Ty parówo. No, no. O, dobra. No i dobra. Ćwiczę ogarnij albo inne jeszcze. Nie, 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 bo to będzie kurwa ostry Saigon. Nie, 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 nie. Nie mogę ryzykować, stary. Nie mogę ryzykować. Ej, a weź napisz na YouTubie, weź napisz na YouTubie na shorcie. Ja muszę zobaczyć, czy kurwa z YouTube'a też będzie widać wiadomości. Bo tu na Kicku piszecie teraz. No. Bo z Kika to wiem, że widać, bo ja mam jestem zalogowany przez Kika, nie? Ale mi chodzi o ten. Tam będzie, bo widać czat, nie? Ja to ogarniam ten. Dobra. A na shortowym to jeszcze sobie wejdę na ten. Tutaj. Tak, działa, jest, dobra. No, działa, dobra, już działa. Już działa, bo mam na shortowym, dobra. Kurwa, nie no, ten short to będzie przejebany, ty, ten short tu będzie przejebany. Widzowie, jak chcecie, to zapraszam na Kika, bo na Kiku jest pełny ekran, od razu mówię, no. I tam będziecie wszystko widzieć, nie? Dobra, udostępniam ekran i jedziemy. Harna Sojo, dzięki za followa, wariacie, siemano, witam. Kurde, wariat, no. No to mamy teraz na shorcie, ty. Ty mamy na live'a na dwóch tych. I na shorcie, i na tym. Dobra, czekajcie, bo ja muszę licznik ustawić przed przedłużania. Bo my przecież przedłużone kurwa live robimy, no. Czekajcie. To jest który? 22, tak? 22. Na to się do 19, znaczy od siebie dodaję tylko do 7, do 18:30.
No, to 18:30 godzina i 30 minut. A reszta to przedłużanie jest, no. To za wasze wsparcie, no. Tylko że teraz jest problem, bo kurwa nie będzie mi widać tego. Licznika. No, kurwa, a jestem zdupcył teraz. A jestem to zdupcył teraz. Siema, siema. Ty, ale żem to zjebał. Ty kuźwa, zjebałem to. Nie, to są jakieś jaja, no. No, kuźwa. Nie no, zjebałem. Ten czat, kurwa. Nie no, gdzie ten licznik idzie, kurwa, ty? No, tu idziesz tu. Oho, dobra, mamy tu. A nie, bo to będzie za duży czat, czekajcie, to ja muszę to zmniejszyć trochę. No. Chuj. Ty, ale wiecie, że to będzie kurwa Saigon. To będzie Saigon, kurwa. Znaczy, mógłbym to ustawić tak, żeby to dać tak, o. Czytnij czat? No właśnie, wiem, nie? Tylko że nie chcę, żeby był mały, nie? O to mi chodzi. Znaczy, no dobra, no. Przyciąłem go, ale no, nie wiem, czy on nie będzie za mały czasami. No, bo ja ślepy jestem, ty. YouTube ogarnie się z tym shortem. Nie, ten short to jest chuj z tym shortem, kurwa, stary, ty. Ten short to będzie zjebany, no. Ci mówię, że to będzie zjebany ten short. Ten short będzie zjebany, ja wiem, że to będzie zjebany, bo bym musiał, kurde, wszystko na środek dać, no. Ty, a poczekaj, a ja, czekaj, ja sobie jeszcze z chęcią zobaczę. MTA, o właśnie, tak, no, MTA, dobra, i teraz tak, kurwa. Nie wiem, nie wiem, co ja to odpierdalam, ale dobra, nieważne. Kurwa, ten short to jest jakiś zjebany, ty. No bo Darek tu wie, że on sobie ustawia wszystko, nie? Kurwa, gówno to jest i tyle, no. Nie no, te shortowe to będzie gówniane, nie? No mówię wam, to będzie gówno. Poczekaj, ja pierwszą grę muszę odpalić. I muszę zobaczyć, jak to będzie na grze wyglądało. To nie jest tak, że pierwszą grę odpalę i zobaczymy. Aha. To, aha, nie mogę kontynuować, bo kurwa. Ja pierdolę, ty. Ty, ja nie wejdę kurwa na ten. Na MTA teraz. Nie no, GTA będziemy napierdalać chyba, kurwa, bo MTA mi nie działa, kurwa, ty.
Ty, MTA mi nie działa, nie? Kurwa, MTA mi nie działa, ty. <laughs> Zjebałem MTA, ty. Ty no, weź wywal niepotrzebne strony. Ale jakie strony, kurwa? Tam żeś jest stroną, no. Ale ja nie mam żadnych stron. Tylko MTA mi coś. Ty, nie wiem, czy ja nie będę musiał zrobić kurwa restart kompa, kurwa. Bo GTA by mi poszło, no. Ty, dobra, dawajcie GTA San Andreas, kurwa, napierdalamy. Ty, bo tu, ej, tu GTA San Andreas może na szorcie wejdzie. Ty, być może, że będzie tu lepiej. Zaraz zobaczymy. No kurwa. Słuchajcie, odpala mi się. Dlatego mi kurde, oknie mi się odpala teraz, nie? O Jezu, święty. Dobra, i teraz tak. Mamy... Tylko teraz muszę sobie coś zwiększyć, zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, co my tam mamy. Dobra, tu jest licznik, dobra, widzę, no. Mniej więcej widzę, dobra. Okej, tu jest kamerka. No kurwa, czemu mi się ta kamerka zwiększyła, no? Możesz, kurwa, ma. Ty no, bo ta kamerka mi się zjebała, ty. A właśnie, no. Mniejszą, kurwa, gówno. Ty, kurwa, za małe będzie, ty. Ty, ja pierdolę. Nie no, kurwa, pojebane to jest, kurwa. Nie no, te shortowe to są pojebane, mówię wam. Nie grajcie w shortowych, bo to są pojebane. Ty, kto mi do mnie pisze? Na myśli. Dalej. Mówię wam, że te shortowe będą przejebane, no. Dobra. A, czekaj, a gdzie jest tu? Ja nie chcę... O, XDDD, dobra. Tylko gdzie... Dobra, poczekajcie, zrobimy to inaczej. O! Mam inny plan. Ty. Czemu to mi, kurde, ten... Czemu mi to przechwytuje ekran, kurwa, gry? A, teraz, dobra. Dobra, teraz, dobra, bo skasowałem, dobra. Nieważne. I teraz będzie działać, czekajcie, przechwytywanie gry.
Kurwa. <laughs> Napisałem kurwa i chuj, nie? MTA GTA San Andreas, okej. No kurwa, o. Dobra. Dobra, dobra. Zamknij. O, tak, no w końcu zaczęło działać, no. Dobra. To tu. Tylko teraz zrobimy to tak, bo tu widzę, że tu działa, ale niestety. Tu zwiększymy ten ekran. Oczywiście. No bo tu jest większy, nie? I chuj. No i dobra. Tylko że teraz muszę tutaj jeszcze na szorcie zmienić. No kurwa, ten na szorcie to będzie pojebany. O, właśnie o tym chodziło, dobra. I uwaga. Tyk. No właśnie, tu na szorcie bym... Ty! Tu na... Dobra, czekajcie, ten licznik niech mi to się pojawi. Gdzie jest ten licznik, kurwa? O, dobra. Ty, faktycznie działa, dobra. Moja, o, ty. Dobra, czyli... Licznik przedłużania usunę tutaj. Tylko że nie mogę usunąć tego licznika przedłużania, o kurwa. No tak, bo to mi kurde automatycznie skasuje ten. Grę, nie? Nie grę, tylko... O, tu. Ty, tylko gdzie ja ten licznik zgubiłem? Ty, bo ja licznik gdzieś zgubiłem. Ty, gdzie ten licznik zgubiłem? Ty, ja licznik zgubiłem. Łysy ojeb mi rurę. Powiedz, że sam jesteś łysy, kurde, ty dziadu jeden, ty. Pędzlu. O, w końcu licznik znalazłem, nice. No. Czyli okej, czyli to pójdzie. Licznik to pójdzie.
Dobra. No dobra, to dam tak. No. Top miesiąca oczywiście, to damy też sobie tu. No a to cały ten tu. To damy po prostu tu. Tylko że jeszcze chyba donate tutaj dałem, ale nie wiem gdzie. Aha, okej. Jak go mam na YouTubie? To, znaczy, co on przyda na YouTube'a? Łysy! A co odwala? Nic, kurwa, rucham się. W dupsko jak chcesz, to się mogę wyruchać, jak chcesz. Jak taki kozak jesteś, to mogę w dupsko wyruchać. Znaczy co? Już nie mówiłem. No to kurwa, ustawiam ten. Żeby mi kurwa wszystko działało. Do chuja pana, no. Do chuja wafla, no. Sam idź. Sam idź do pracy, kurwa, laksuta. Sam idź do roboty, kurwa. Ty, zobaczymy, jak kurwa GTA będzie szła, ty. Jestem ciekawy, jak GTA pójdzie, ty. Ty, czemu ja nie mam tej? Ty, ja nie mam właśnie zapisany ten. Ty, jak właśnie na shortach idzie ten, ta giera? Bo to jestem ciekawy, nie? Jakoś to turbo działa, czy nie działa? Dobra, dobra, ty panda i tak masz kurde bana na tym kanale i tak, więc no. Ty i tak masz bana, więc no. Ty na moim kanale i tak masz bana i tak, więc. Spierdzielaj stąd. Ale czekaj, czy ja mogę w końcu. Ty nie, no dobra, ja to inaczej zrobię. Dobra, nie, ja to roz.